Okej, witajcie w kolejnym odcinku Defend Your Nuts. Nie wiem, czy u was pada, ale u mnie pada. Dla niektórych, którzy tak strasznie za grami nie przepadają, to jest mordęga. Nie mogą wyjść, pograć w piłę, rower, cokolwiek działka, no niestety. Więc z takiej okazji wrzucam wam kolejny odcineczek z Defend Your Nuts. Okej, witajcie w kolejnym odcinku z Defend Your Nuts. No i lecimy z kolejnymi rundkami. Okej, możemy sobie wykopać pięknie amunicję do mojej ukochanej broni, którą już mamy ulepszoną na maksa. Przetestujemy ją sobie w boju. Trochę tu zabrzmiało jak z C S a. Ale dobra, pięknie, kolejna amunicja. O, dobrze, przyjął to na siebie obrońca. Bardzo lojalnie z jego strony. I dobra, Minotaur, czy tam cokolwiek to jest. Tutaj ci przeciwnicy, co niedawno doszli. Dobra, jest, nareszcie. Mamy tą naszą opaskę na czoło. Dobrze, kogo ulepszyć? Tego małego zucha. I teraz, o, mamy owocówki. Nie lubię tych owadów, rozmnażają się tak szybko i jeszcze powodują pleśnienie owoców. No dobra. No to zaczynamy i teraz o wiele szybciej przeładowujemy. Bomby, nie jest to też moja ulubiona broń, ale zawsze coś. Ulepszmy Archera na maksa. Czemu nie? A w ogóle jeszcze nie mamy jednego maga, którego powinniśmy mieć. Szkoda. Pyk, pyk. A, gdzie moja amunicja do shotguna? Dzień trzynasty. Dobra. O, to jest fajne. Mamy do szlifowania kamień i sobie z miłą chęcią ulepszymy wojownika.
Weźmy, o, nareszcie. Jak obronić? Wydaje mi się, że łucznik byłby fajny. Raczej mag. Choć też healer mi się wydaje ciekawą opcją. No szczerze wezmę tego maga. Ogr z jaskiń, silny. Zobaczymy, sądzę, że mój shotgun tak czy siak zdejmie go na strzała. To ewidentnie używamy i na mnie, bo to daje nam damage. Dobra, i kolejny raz ulepszamy naszą magiczną yy, opaskę. Przydałoby się trochę ulepszyć mur chiński, płotek chiński znaczy się. To tutaj coś mi się poprzestawiało i zapomniałem, że ja już zrobiłem pięć dni, więc to by było na tyle. I widzimy się w kolejnych odcinkach z Defend Your Nuts i będzie niedługo kontynuacja właśnie tego odcinka. No dobra, do zobaczenia.